Chyba udało mi się poukładać nieco w głowie i w zegarkach i taki jest stan mojego kolekcyjnego pudełka. To nie wszystkie zegarki, jakie posiadam, ale to są te, które aktualnie stanowią trzon mojej kolekcji. Trochę rzeczy się zmieniło. Wspominam o tym w wideo o Wenecjańczykach. Jest jeszcze jedno wolne miejsce, ale dzisiaj pudło wygląda właśnie tak. Jeszcze wpadam, bo nagrałem dzisiaj takiego shorta, którym chciałem poopowiadać troszeczkę o stanie kolekcji i o tych ruchach, które postanowiłem zrobić a propos, czy w nawiązaniu do dopiero co wypuszczonego przed chwilą filmu o Wenecjańczykach. Ale wbijam jeszcze przed tym materiałem ze miejsca, gdzie wybrałem się na chwilę na zdjęcia w przerwie między deszczami, żeby powiedzieć o czymś ważnym, ponieważ zdarzyło się coś ważnego i jest to ogłoszenie, którego nie mogę przegapić i nie mogę Wam o nim nie powiedzieć, bo jest to już oficjalne. Oficjalne i konkretne. Mianowicie El Comandante Leon uruchomił, potwierdził i zaprasza na nasze kolejne bielsko-bialskie zegarkowe spotkanie, które będzie w tym roku w sierpniu. Jak sama nazwa wskazuje, w Bielsku Białej. Jest to 10. w pewnym sensie jubileuszowe spotkanie naszego bielsko-bialskiego podstolika, całego zegarkowego, zamieszanego świata, grup, forum i tak dalej. A odbędzie się 6 sierpnia w niedzielę właśnie tutaj. W linku poniżej i w opisie, który umieszczę w filmie tam na dole, będą wszystkie szczegóły, jakie na tą chwilę znam. Generalnie rzecz biorąc, samo spotkanie polecam, zapraszam serdecznie. Ja, jeżeli nie zdarzy się nic dramatycznego, to oczywiście będę, bo jest to swoisty kamień milowy w moim rocznym kalendarzu. Także będzie się działo, będzie można pogadać, będzie można się spotkać, będzie można pooglądać zegarki. Jeżeli ktoś z Was ma ochotę, jeżeli ktoś z Was ma potrzebę, chęć takiego prawdziwego w realnym życiu spotkania się z innymi zegarkowymi wariatami, od sasa do lasa, jeżeli chodzi o to, co można tam zobaczyć i o czym można porozmawiać. A do tego jeszcze może technicznie czy logistycznie pojawić się na południu Polski, w Bielsku Białej, niebrzydkim zresztą mieście, to serdecznie polecam, serdecznie zapraszam. Fajny pomysł, fajna inicjatywa. A ja na razie, korzystając z tego, że jeszcze nie pada, idę poszukać kilku kadrów, bo Po tylu latach spędzonych z tą już odchodzącą do lamusa lustrzankową fotografią ciągle lubię wytargać te moje wielkie, długie szkła i czasami się z nimi gdzieś tam po świecie pokręcić. A teraz ten kawałek materiału ze studia, gdzie opowiadam o tych zmianach i pomysłach i o tym, co aktualnie mam w moim kolekcyjnym pudełeczku. Do zobaczenia. Właśnie tak. Tak, że jest wszystkiego nieco po trochu. Są mikrobrandy, jest mod, są Swiss Made'y, są Japończyki, są zegarki chrono, są nurki, są zegarki, które aspirują do bycia zegarkami eleganckimi. Jest coś, co nawiązuje do retro, jest coś, co jest nowoczesne. Całkiem jestem z aktualnego stanu zadowolony i wydaje mi się, że ten pomysł na to, kto powinien tu się jeszcze znaleźć, który już się realizuje, też chyba będzie dobry. Ale kogo mamy w pudełku od lewej góry? Moje Seiko SPB 147 aktualnie na absolutnie niekoszernym z perspektywy nurka pasku zamszowym w okuciach pochodzących ze sejkowej gumy, w takim dziwnym anturażu, który sprawia mi wyjątkowo dużo frajdy. Seiko, o którym już mówiłem, Seiko, które u mnie robi taką rolę retro divera, taką rolę, która daje mi wyjątkowo dużo frajdy. Rolę, którą poniekąd udowodnił mi, że nie potrzebuję, czy nie mam potrzeby, tudzież nie muszę szarpać się na Black Bay'a 58, bo to Seiko, które kosztuje mniej więcej 1/3, patrząc po cenach katalogowych, a może nawet mniej, robi to, co 58 u mnie w kolekcji wyjątkowo dobrze. Mój Speedy, nie będę o nim wiele mówił, bo wiele już o nim się nagadałem. Mój zegarek, mój gral, mój zegarek najbardziej pożądany przez wiele lat, konkretnie ta sztuka, która miała duży wpływ na moje postrzeganie zegarków jako takich. Klasyczne miejsce w kolekcji to jest zegarek, który jakoś we mnie wrasta za każdym jednym razem, gdy zakładam go na rękę. Speedy jest super. Mój Longines Chrono Spirit 42 mm, zegarek, który z perspektywy mojego niezbyt rosłego nadgarstka powinien nie działać, a zegarek, który kupił mnie całkowicie, zegarek, który też Za każdym razem, gdy zakładam, za każdym razem, gdy noszę, to nie potrafię się nacieszyć tym wszystkim, co dzieje się tutaj na tarczy. Zegarek, który jest duży, zegarek, który jest gruby, zegarek, który jest ciężki, a jednocześnie wizualnie nie robi wrażenia zbyt napchanego. Zegarek, który jak na razie, przynajmniej w mojej głowie, nie jest możliwy do zniknięcia z mojej kolekcji. Ma w niej bardzo mocne miejsce. Idąc dalej tropem marki, Longines Hydro Conquest, zegarek, do którego musiałem się przekonać, a do którego przekonałem się, gdy dostałem go w wypożyczeniu do ręki na nadgarstek od Mr. J'a, od którego go zresztą kupiłem. Zegarek, który jest fascynujący i zegarek, który naprawdę każdemu, kto ma jakiekolwiek wątpliwości co do LHC, polecam spotkać w rzeczywistości. Podobnie zresztą jak Seiko, o którym mówiłem przedtem, to jest taki zegarek, który za każdym razem, gdy go zakładam, wrasta we mnie bardziej. Na początku byłem nieprzekonany, potem stwierdziłem, że coś w nim jest i spróbuję teraz. Teraz wydaje mi się, że muszę go mieć w kolekcji, bo jest wyrazisty, jakiś własny, nieoczywisty, a takie zegarki lubię. Breitling Colt GMT to już też wiele razy wspominałem. Dlaczego jest ze mną? Bo to jest taki zegarek, który miałby potencjał, żeby być tym jedynym zegarkiem, który technicznie, ale też wizualnie, charakterem robi wszystko. Robi praktycznie rzecz biorąc wszystko oprócz bycia chrono. Fantastyczny AR, bardzo, bardzo nabrzczona tarcza wszelkimi szczegółami, a mimo tego ładny. Do Breitlingów chyba się po prostu w pewnym momencie dorasta w naszej zegarkowej drodze. Ja dorosłem, uwielbiam go mieć. Ma tutaj mocno pewne miejsce. Kwarc w kolekcji. PRX od Tissot to mój pierwszy Tissot kupiony przy okazji, bo pojawiła się ciekawa oferta, żeby go przymierzyć, żeby zobaczyć, o co cały ten hype z PRX-em. Już wiem o co. Jest o nim osobne wideo. Świetny zegarek, naprawdę wyjątkowo cieszy założony na rękę. Taki po prostu take and go. Czy zostanie na zawsze? A, nie należy do tego grona zegarków, które mocno mnie o tym przekonują, ale na chwilę obecną to miejsce w kolekcji ma dość mocne. Seiko Mod. Seiko Sub spod ręki mistrza Macieja, mój zmodowany ala Submariner, o którym też już wiele razy wspominałem i ma swoje własne wideo. Zegarek, który pozwoli mi mieć w rękach coś z SKX-a, do czego nigdy się nie potrafiłem przekonać, jeżeli chodzi o kopertę, z czymś z ala Submarinera. Taki fajny basztard, którego po prostu bardzo lubię.
Mój Alpinist, SARP 17, ten pierwszy poważny zegarek, który kupiłem, który ma u mnie generalnie rzecz biorąc, jak już się zarzekałem wielokrotnie, dożywocie. Przynajmniej tak to widzę na tą chwilę i już od dłuższego czasu. Zegarek, który jest na tyle charakterystyczny i na tyle fajny, że po prostu broni się sam. W obliczu nawet tych wszystkich Swiss Made'ów, które po nim już długo po nim w kolekcji finalnie wylądowały, jest to ciągle zegarek, który naprawdę potrafi odhaczyć ten taki vibe Explorera. Super sprawa. Venezianico Redentore Riserva di Carica. Zegarek, o którym wspominałem w ostatnim materiale wraz z jego wenecjańskimi braćmi. Ta sztuka tutaj chyba przekonała mnie do siebie na tyle i na chwilę obecną tak bardzo, że to ten zegarek finalnie znalazł miejsce w mojej kolekcji jako taki nieco zwariowany elegant. Mikrobrandowy Straton Yacht Timer, zegarek, o którym jest kilka wspomnień, który, jeżeli dobrze kojarzę, to nie doczekał się jeszcze własnego wideo, ale będzie na pewno o nim. Zegarek, który jest charakterystyczny, zegarek, który ma swój retro klimat, zegarek, który przez to, że jest na manualnym werku, tylko i wyłącznie ten retro klimat podbija. Taki oto chronoprzedstawiciel mikrobrandowy. I na ostatnim wypełnionym miejscu w moim głównym pudełeczku Vario Versa. Vario Versa, podwójnie kwarcowy zegarek, o którym też możecie posłuchać i pooglądać w osobnym materiale na kanale. Taki oto mój para-elegant, który też ma ten taki feeling, który pozwala mi znaleźć w sobie jakiś taki specyficzny klimat i odnajduje się tutaj w kolekcji bardzo zgrabnie. Taka moja wycieczka przez pudełko. Dużo przestawiam tych zegarków, dużo przy tym grzebię, dużo o tym myślę, bo to mi sprawia bardzo dużo frajdy. Czasami przeskakuję między paskami, bransoletami i tak dalej, i tak dalej, bo jest to dla mnie część tej całej podróży, ale ta destylacja do tego tutaj kolekcyjnego pudełka na chwilę obecną jest bardzo, bardzo dla mnie ciesząca i bardzo mocno mam przekonanie, że to jest jakiś wyznacznik tej drogi. Cieszy mnie też to, że jest to kolekcja dość eklektyczna, bo mamy i zaczynając od Omegi przez Longiny i Tissoty, poprzez Seiko, aż po mikrobrandy i to nie takiego wielkiego kalibru. Troszeczkę wszystkiego i dla każdego. Dużo frajdy, jedno miejsce wolne. Zegar na to miejsce jest już zamówiony, jest w realizacji. Jak tylko przyjdzie, to się oczywiście Wam przedstawi i mam nadzieję, że znajdziecie go interesującym, bo myślę, że jest to, czy będzie to interesująco ciekawa i nieoczywista propozycja. Takie moje pudełeczko.
Pudełko. Pudełko z frajdą.